To ogromnie mi miło, że rozmawiamy, bo ja jestem, nie wstydzę się powiedzieć, psychofanką owczarków niemieckich. Miałam też e, psa, który nazywał się też na A, Atos.
O!
Bardzo, bardzo go kochałam. Nie ma go już wśród nas, ale wspomnienie pozostało na całe życie. Chciałam ci zadać kilka pytań i prosiłabym o wyczerpujące i ciekawe dla widzów odpowiedzi.
Aha.
Po pierwsze, co zdecydowało, że zostałeś w ogóle psim aktorem? Przepraszam, że mówię psim, no jednak aktorem.
Mówiąc nieskromnie, jestem psem doskonałym. Pochodzę z rodziny wyjątkowo uzdolnionej aktorsko. Można powiedzieć, że talent mam we krwi.
No tak, rozumiem. A czy ty jesteś jakoś spokrewniony z Szarikiem, który też był psim aktorem, jak wszyscy pewnie pamiętają?
Bo to oczywiście, to jest mój stryjeczny dziadek.
Aha.
Mój ojciec i Szarik, jeszcze mój wujek Cywil, wychowywali się na jednym podwórku i babcia wspominała, że czasami walczyli o lepsze miejsce we, <laughs> przepraszam, wspólnej budzie. Hmm?
Czy twoja rasa, bo ja tak chwalę owczarki, mówię, że tak lubię, uważam, że to jest najwspanialsza rasa psów i nie zmienię zdania i z każdym będę się bić w tej sprawie. A jak ty uważasz, czy twoja rasa właśnie do pracy w filmie czy w serialu jest specjalnie predestynowana? Byś powiedział naszym widzom, bo nie wszyscy to wiedzą, właśnie jakie cechy są konieczne do tego, żeby wykonywać pracę aktora, właśnie cechy owczarków niemieckich.
Ho, ho, ho. My jako rasa mamy wspaniały charakter.
Że sam fakt, że przyszedłeś tu do studia i wśród tylu kamer, świateł, właściwie w takim anturażu teatralnym bierzesz udział, to jest też odwaga dla zwierzęcia. A ja słyszałam, <laughs> no może nie powinnam o to pytać, ale słyszałam, że masz dublera. Wybierasz się gdzieś po kolegę?
Nie, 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 patrzę, bo może się ukrył gdzieś tu za kotarą.
Mhm.
A, nie ma go, chyba stchórzył. On jest raczej taki, wie pani, e, e, no...